Siemano, siemano widzowie, z tej strony Nojczek. Dzisiaj będziemy się tepali jako oszust po prostu do graczy z czatu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. Yo! Dobra, widzowie, idziemy sobie w R T P, podejdziemy sobie od spawna, może kogoś zobaczymy.
O kurwa, Nojczek.
Dobra.
Oglądam twoje filmy.
O, <laughs> widz, widz, siemka, siemka widzu. Co tam u ciebie?
Siema, siema. A nic, a co u ciebie?
A, dobrze, będziesz na odcinku, mordo, akurat teraz zacząłem nagrywać.
Dobra, git. Trapujemy razem?
<laughs> Co?
Trapujemy razem?
Możemy, możemy, no, oszustów do tepania.
A ty grasz tylko tutaj, czy na trójce też?
Nie no, tylko tutaj, tylko tu. Znaczy w ogóle nie gram teraz, <laughs> tylko odcinek nagrywam, nie?
A, dobra, bo jak chcesz, to na trójkę możemy wbić, tam jestem w najlepszym klanie.
Możemy zrobić, że cię mogę dodać yy, teraz na Discorda i będziemy razem do graczy tepali, coś takiego.
Tylko że ja zaraz zawijam, wiesz?
Aha, no, no to dobra, to możemy się kiedyś indziej razem skumać, coś takiego.
Dobra, to czekaj, dam ci coś, czekaj.
O, jak ładnie. No, jak... O, nie mogę mówić podczas tego, dobra. O, patrzcie. Patrzcie, spiczasty nacisk. Dobra, widzowie, do trapowania będzie. Kurczę mać.
Masz i graj dobrze sobie.
Ale super. Dziękuję, dziękuję, wid. <laughs>
<laughs> Luzik. Siemano.
No, trzymaj się, yo. Yo, szybka reklama najlepszego makra, klikera, jaki jest tylko dostępny w Polsce. Chlebek Clicker posiada naprawdę dużo funkcji, które możecie zauważyć teraz na ekranie. No, z kodem nojczek macie pięć procent zniżki, więc naprawdę super okazja, w przyszłości pewnie będzie więcej. Bierzcie, korzystajcie, a i nie zapomnijcie tylko, jak będziecie kupowali, wejść na Discorda Chlebek Clickera i stworzyć ticketa, że jesteście ode mnie, widzowie, no. A, bym zapomniał, zostawcie swój nick w komentarzu i wtedy będziecie mogli wygrać Chlebek Clickera na siedem dni. Gram. Halo, halo? Jesteście?
Halo?
Halo, dobrze, słuchajcie, jeszcze kolega tam. Halo, halo?
No, słychać.
Dobra, mamy tutaj dwóch graczy, więc wy pisaliście na czacie, że chcecie jakiś sojusz, że ekipy szukacie, tak?
Tak.
No.
Dobra, ee, to ja mogę tepnąć, tak?
No możesz do mnie tepnąć.
Dobra, jaki ty miałeś nick? Weź mi jeszcze raz napisz. Kropka.
Bob.
Dobra, to pokażcie panowie, jak tutaj się trapuje. O, itemki, dziękuję. O, ładnie, pach. Pach, pach. Dobra, i powiedzcie panowie, jak to ma działać ten cały trap.
To muszę sobie wyjść. No po prostu
Nie no, zwykła dripana.
będziemy mieli...
Aha, że po prostu wknokujemy tam gościa, ktoś nie może wyjść i stawia się na górze te naciski, tak?
Robimy klapę i tutaj od boku tam tepamy na klapę zioma. Jak będzie jakiś dobry, to po prostu spuszczamy. No i robimy tak.
Dobra, a tam nóżki na dole, tak?
Gościu pada.
Patrz, mo patrz, można na koledze zaprezentować.
A na dole...
O.
Nie, nie pokazuj na mnie.
<laughs>
Nie pokazuj na mnie, mówię.
Nie no, jeszcze bloczek, jeszcze bloczek
O, czekaj.
Ustawiłem.
ustawiłem.
<laughs>
Ej, weź, weź mi rozkop od góry.
No masz, czekaj. O.
Czekaj, ale daj mi jeszcze tam ten wodę. Wlej mi wodę.
Weź mu wylej.
No chłopie.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Masz, postaw crafting.
Nie masz seta.
Postaw tu.
Po co ci crafting?
Ej, dobra, ja chyba wezmę swojego secika.
Czekaj. Czekajcie, rzucę seta.
O, o dobra, dziękuję, hojny, hojny.
Czy jakiej jeszcze części nie masz?
To jest najlepszy czy jaki?
To jest trzy trzy jeszcze, potem jest cztery trzy. Jakiej części nie masz?
E, tego spodni nie mam.
Ja mam spodnie dać.
A jakiej części nie masz?
A refiki jakieś? Spodni nie mam, spodni.
Ej. Spodnie, dobra.
No to ja ci dam, to chodź tu.
Im, im.
Rzuciłem ci parę rzeczy i masz miecz jeszcze.
Dobra, mieczyk mam. Ten zwykły, o dobra, piątka lepszy mam.
Yy, weź mu dropnij te spodnie.
Kilo, kurczę.
Dropnę ci spodnie.
Masz tu jakiegoś typa do tego, tepnięcia?
Dobra, czekajcie, ja idę ze dwóch na chwilkę.
Nie.
Ty, dam. Czekaj.
A jak gdyby go... No to...
On poszedł z... Pa, pa, pa. Albo chuj. Czekaj.
Czekaj, domek. Nie, czekaj, czekaj.
No czekaj, gdzie... Kurwa.
No hitnij go.
Zostaw. Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Nie, knokaj go, knokaj go. Nie będę dripał.
Pierdolę, ja tego trybu totalnie nie ogarniam, nie? Dobra, pa.
Knokaj go tam. Ej, dobra, poczekaj, dripam.
Czekaj, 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 na dół zejdę mu nóżki, jebnę ich.
Chłopaki!
Fa, fa, dawaj, dawaj, <laughs> dawaj, dawaj go, dawaj go, kurwa, dawaj go. <laughs> O, i neta mi wyjebało.
Je, jemno.
<laughs> Dobra, polizał. Halo?
Dajcie mi itemy.
Zbieraj temy.
Dajcie itemy.
A poproś.
Dziecko przyszło, pójdzie. Zaśpiewaj.
Śpie- daj, śpiewaj, śpiewaj, śpiewaj.
Itemy. Nie, oddaj itemy.
<laughs> Oddajemy mu pistacja?
Śpiewaj. Nie no, ale musi ładnie zaśpiewać Cuky Maję.
Daj itemy.
Dawaj, śpiewaj, śpiewaj.
Hmm?
<laughs>
Oddaj itemy.
A pierdolę. Dobra, dawaj, <laughs> dawaj, kupujemy się stąd. Walić to.
No nie.
<laughs> Idziemy do bazy. Dawaj, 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 chodź, chodź. Dawaj, chodź.
Nie no, dziecko zaraz po to tatę pójdzie. Nie.
Łatwo, łatwo, łatwo.
Nie.
<laughs>
Tepnij mnie. I oddaj itemy.
Do, dobra, to czekaj, tepnij się, tepnij się.
No ale po co?
No tepnął.
Bo pierdolę to. Do pistacji tepnij, dawaj.
Mm, za osiem sekund dopiero, bo on cooldown.
Dobra, dobra, na spokojnie.
Nie oddacie itemów.
Ale nie płacz.
Tam.
Tylko gra.
<laughs> Spokojnie, oddamy ci temki.
Spokojnie.
No nie tym długo.
Dawaj.
No tepaj.
No.
Tepnij do ziomka, oddamy ci tej temki.
Macie oddać.
Od, oddamy ci wszystko.
Nie, nie zabijaj.
Nie ma logania.
Nie zabijaj.
<laughs> Nie lognie teraz.
Ej, czekaj, ja go zabiję teraz, ja go teraz zabiję.
<laughs>
Nie zabijaj!
Następne serce.
Dawaj, śpiewaj, śpiewaj, śpiewaj.
Nie! Będę śpiewał, będę śpiewał, przepraszam.
Śpiewaj.
Nie, śpiewać.
No to stój. Śpiewaj.
Śpiewaj. <laughs> Pszczółka Maja.
No, śpiewać.
Dawaj. Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
A nagrywasz? A ty nagrywasz?
Co?
A ty nagrywasz mnie?
Nie.
Śpiewaj.
Nie nagrywasz mnie?
Nie.
Nie.
Dawaj, śpiewaj. Ty weź go hitnij. Czekaj.
Śpiewam, oddajcie mi moje itemy.
Ty gdzie on jest, kurwa?
Tyle!
Nie wiem.
No, oddaj itemy długo! Oddaj itemy mi.
Hitnąłeś.
Gdzie on jest?
Ty gdzie on, kurwa, jest?
Się skopał. On się skopał, czekaj.
Skopał się jebany.
Nie.
<laughs>
Oddaj itemy, albo, albo was zgłaszam.
Ty kurwa, sorał nam jebany.
Skama. Na skama wam, zgłaszam was.
<laughs>
Nie zgłaszaj, spokojnie.
No.
Dobra, chodź, zaloguj się, oddam ci już, chodź, serio oddam ci.
Przysię- przysięgasz?
Przysięgam, chodź.
Na co przysięgasz?
No, przysięgam, no.
Jak
Rzut,
Weź na dinozaury,
nie, to...
chodź, rzucę, chodź, rzucę ci to, no.
przysięgam.
to... A masz mi oddać itemy.
Zaloguj się.
No oddam ci, chodź.
Logaj.
Daj mi itemy.
O jest, jest, jest.
Jaj! Nie,
Czekaj, nie
Masz, masz,
ja...
bij go.
masz itemy.
Nie.
Ej, a wejdź do tej tuby.
Masz, rzuciłem ci. Czekaj, to było jeszcze twoje.
Daj mi...
O, masz, masz.
Czekaj, ale, ale wejdź do tej tuby. Musisz tu wejść, to dostajesz więcej.
A, a stać Merceta i mi oddamy wszystko.
Czekaj, nie oddawaj mu. Czekaj, nie oddawaj mu. No wejdź tutaj, wejdź.
Nie.
I zjedz mięsko. Zjedz mięsko.
Nie mam mięska nawet.
Czekaj, ja ci dam mięsko, ja ci dam mięsko. Czekaj.
Co wy robicie? Mogę wiedzieć?
<laughs> Dobra, nie no, tepa już serio, serio już oddamy, serio.
Dobra, oddamy ci, oddamy.
Nie, ja was zgłoszę.
Tepnij do mnie, do mnie, do
Nie, tylko nie to, proszę.
Tak.
pisacowego może.
Albo mi oddacie itemy razy dwa, albo was zgłoszę.
Dobra.
Nie zgłaszę mnie, no proszę cię.
<laughs>
No oddaj itemy.
A jak pozdrowisz YouTube nojczek, to, to dostaniesz.
Pozdrawiam YouTube nojczek.
No to dawaj, tepaj do pistacji i oddam ci wszystko.
A, a suba zostawiłeś?
A subskrypcja
Nie, ale...
Nie no, ale suba.
jest?
Nie, ale już będzie.
No, mam nadzieję. Masz.
Nie.
Spadł.
Masz, proszę.
Nie.
Masz.
Ładnie poprosiłeś.
Dałem ci refika jeszcze. Proszę. I dawaj pistację. Dawaj, dawaj go, dawaj go. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie zabiję go.
Jedziemy z nim.
Nie bijcie się.
Czekaj, kurwa. Dawaj, lecimy z nim.
Nie bijcie się, nie bijcie się.
Fokus.
Dawaj, dawaj go. Ty, a, bo tu nie działa ten, dobra.
Dobra, zabijamy teraz Nojczka. <laughs>
<laughs> Kurwa.
Nojczek to fajny youtuber, ale to mój widzów.
No, nie skamuję widzów.
Gonimy go!
Nie no, ucieka nam.
Ucieka, ej, nie, ucieka.
O, kur...
A to ty.
Mam. Gdzie jesteś, nojczek?
Nie mam je.
Gdzie jest? Goń go, goń go, goń go, goń go, goń go.
O tu jest, tu jest, jest.
Tu uciekł.
Kurde.
On lognie.
Dobra, śpiewaj, to ci daruję życie.
Haj.
Śpiewasz?
Ty.
Dobra, zostaw, śpiewam, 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 z pół H P, pół H P, zostaw.
Śpiewaj.
Śpiewam, śpiewam, pół H P mam. Dobra, co mam zaśpiewać? Pół H P mam.
Suka Maja.
No zostaw, pół H P mam. Dobra, śpiewam pszczółkę Maję. Pszczółka Maja sobie lata, oho, ho.
Ej, on ora, on ora.
<laughs> Nie no, mam pół H P, zostaw, zostaw, nie oram, no nie oram.
Nie bij go, nie bij go, nie bij go, zaśpiewał.
Śpiewam. Dobra, łatwo, nubki. Łatwa orka.
Ci nubki.
Ej, ej, nie ma orania, nie ma.
Goń go.
No i łatwo, zorałem.
Ej, on nam zora.
czternaście sekund.
Gonię go, gonię go, gonię go, on ma serduszko.
A! G G. Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem.
Nie. Jeszcze rzuciłem. Gonię go.
cztery sekundy.
Łap.
trzy, dwa, jeden. No i zorałem.
Zlogał.
Nie, no zlogo.
<laughs> No i łatwo. Dobra.
Jeszcze się zmierzymy.
To by było... No to do widzenia, siemka, ja wychodzę, pa.
Aha.
Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, jak wam się film spodobał, to będzie więcej odcinków z jeden siedemnaście z tych nowszych wersji, ale pamiętajcie, jeden osiem w serduszku, będę też nagrywał, to nie tak, że już kończę, więc do zobaczenia w nowym filmie, yo!